Ernest Bodziuch, dzień dobry. To jest program Szczerze o pieniądzach. W studiu gość Agata Śmieja, prezes Fundacji Czyste Powietrze i organizator Szczytu Klimatycznego togetair. dwa tysiące dwadzieścia cztery trzeba dodać.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
E, mamy mnóstwo tematów do, do omówienia, ale tak, skoro powiedziałem już o szczycie klimatycznym, mm, to chciałem zapytać, kto wpadł na pomysł tej zbitki słów? Bo brzmi nieco inaczej niż no, to get air powinniśmy nie, powiedzieć, żeby mieć czyste w domyśle powietrze, tak?
To jest zabawna historia, bo jak już miałam gotowy plan w głowie na organizację wydarzenia, na, na ideę tego, że chcemy robić właśnie szczyt klimatyczny i wtedy też wszyscy odradzali nam, że absolutnie nie może być szczyt klimatyczny, bo ta nazwa była zarezerwowana tylko dla kopu. Teraz jest co chwilę jakiś summit.
Mhm.
Wtedy budziło to sporo kontrowersji, czy nawet śmiechu, że, że chcemy się nazywać szczytem. I siedząc na, na kawie ze swoją przyjaciółką, e, mówię, kurczę, potrzebuję jeszcze nazwy na to wydarzenie i chciałabym, żeby było coś z together i z powietrzem, no bo fundacja też czyste powietrze.
No tak.
I ona zaczęła się śmiać i mówi, no właśnie to powiedziałaś. Więc zapis togetair brzmi bardzo podobnie jak razem, więc mamy razem po to, by mieć czyste powietrze. Jest to wtedy spójne z całą ideą szczytu i, i naszej organizacji, a jednocześnie jest anglojęzyczną nazwą, której broniłam jak lew, bo na początku też były wątpliwości, czy jeżeli coś się dzieje w Polsce, nie powinno mieć polsko brzmiącej nazwy.
No ale ochrona klimatu jest międzynarodowa i skoro jesteśmy świeżo po, to tak chciałbym, żebyśmy się zastanowili nad tym, w którym my miejscu jesteśmy, jeśli chodzi o tę transformację energetyczną idącą w kierunku oczywiście ekologii czystego powietrza, bo mówi się, na razie mówi się chyba o tym, że my mnóstwo pieniędzy dostaniemy na transformację energetyczną. Mnóstwo, wielkie, ogromne pieniądze. A w którym jesteśmy miejscu? Czy my tak?
Środki będą znaczne i pewnie jakby sprawiające wrażenie ogromnych, tylko jakby skala wydatków i tego, jakie jest zapotrzebowanie naszej gospodarki, będzie jeszcze większa.
Jeszcze większa.
W mojej prywatnej opinii, podkreślam mojej, jesteśmy na początku tej drogi, czyli ja szacuję, że jesteśmy na piętnastu do dwudziestu procentach. A dlaczego? No bo mamy już świadomość, mamy mniej więcej oszacowane, ale nie do końca we wszystkich sektorach, co należy zrobić i co należy e, stransformować, no bo mamy, mieliśmy polską politykę energetyczną do dwa tysiące czterdziestego, ona wymaga aktualizacji. W międzyczasie jeszcze cały czas tworzą się opinie i strategie na temat naszej energetyki atomowej, tej małej i wielkoformatowej, więc to trochę wywróci jeszcze naszą drogę.
Mhm.
No i tak naprawdę dopiero zaczynamy inwestycje, no bo pojawiały się, pojawiają się farmy fotowoltaiczne w większej ilości, e, zmieniają się ustawy wiatrakowe, wciąż nie są na tyle liberalne, żeby był boom na, na wiatraki te na lądzie, ale zrobiło się głośno.
Ale przynajmniej głośno się zrobiło o tym jakiś czas. Przynajmniej wiemy, o czym dyskutujemy.
E, są plany farm, fotowo- farm wiatrowych na Bałtyku, ale one dopiero powstaną, więc jeszcze ich nie mamy. Więc jesteśmy raczej na etapie wielkiego planowania, liczenia tych kosztów i budowania społecznej świadomości, bo pomału w Polsce zaczynamy rozumieć, ale dopiero zaczynamy rozumieć, jak duży będzie problem z naszą opartą na węglu energetyką i trzymanie się kurczowo tego węgla rzeczywiście nic nam nie da.
Czy... Aha. To chyba tak można by porównać, że jesteśmy w takim miejscu, jak byliśmy z budową dróg w momencie wejścia do Unii Europejskiej. Wiedzieliśmy, że będą pieniądze jakieś, wiedzieliśmy, jak ta mapa, ta siatka dróg ekspresowych ma wyglądać, ale jedyne co było, to poszczególne minimalne fragmenty gdzieś łączące e, miasta jakieś pojedyncze.
A przecież wiadomo, że sama droga czy sama energetyka buduje się na końcu, bo na początku trzeba mieć jakby właśnie plany, trzeba mieć inwentaryzację, trzeba mieć ludzi do tego, odpowiednich ekspertów, którzy będą potrafili to robić.
No buduje się na końcu, a wcześniej trzeba tak.
No i jest całe jeszcze zaplecze, jeżeli mówimy o energetyce, czyli przesył, czyli kwestie jakby odbioru, magazynowania, tego, co zrobić z nadwyżkami i co zrobić z niedoborem energii.
No o tym trochę mało się mówi.
No i jeszcze jesteśmy też graczem w Unii Europejskiej, czyli też musimy respektować nie tylko naszą polską politykę klimatyczną, ale też tą europejską, światową. Więc pytanie z jednej strony, na co przeznaczyć te ogromne środki, które otrzymamy, a z drugiej strony, czy nasza gospodarka to dźwignie, bo musimy je uzupełnić swoimi środkami i w jakim tempie się to zadzieje. A czasu niestety nie mamy. I to, co będzie największym wyzwaniem, w mojej opinii, nie są, nie są tylko środki, ale czas. Czy zdążymy w tym wielkim wyścigu gospodarczym na to, kto będzie miał tanią, zieloną, dostępną energię?
Mhm. Tak się zastanawiam, ten, chciałbym, żebyśmy trochę poszerzyli ten wątek niedoborów, a bardziej nadwyżki, bo e, często jest tak, że ludzie mówią, o, zbudowali wiatraki i musieli je wyłączyć, bo za dużo prądu naprodukowały. Skąd to się bierze? Chciałbym, żebyśmy wytłumaczyli. Stąd, że wiatrak można wyłączyć, czy farmę odpiąć, a bloku węglowego to tak pstryk i już nie, tak?
To na pewno tak. Jeżeli mówimy, mówimy o blokach węglowych, no to po pierwsze jest je trudno wyłączyć, po drugie wiąże się to z dużymi kosztami, więc raczej utrzymujemy je jakby w ciągłej pracy.
To on musi pracować. Ciągłość, tak.
E, można oczywiście mm, monitorować czy regulować jakby stopień ich e, maksymalnej mocy, ale samo wyłączenie reaktorów czy, czy, czy tych bloków energetycznych e, jest nieopłacalne. Z drugiej strony mamy O Z E, odnawialne źródła energii oparte na przykład na fotowoltaice czy wietrze, które są niestałą formą energii, czyli są zależne od tego, czy świeci wiatr, czy świeci słońce, czy wieje wiatr. I w momencie e, wtedy, kiedy mamy na przykład nieduże zapotrzebowanie na energię, a akurat wieje, no to nie mamy jeszcze infrastruktury magazynowania, która pozwoliłaby nam zatrzymać tą energię na dłużej niż na tylko kilka godzin czy, czy dni. Jest to problem, dlatego wiemy, że O Z E będzie tylko jakimś uzupełnieniem naszego miksu, bo nie jesteśmy w stanie oprzeć całej naszej energetyki tylko na odnawialnych źródłach energii, bo są niestabilne i przede wszystkim system magazynowania w tym momencie jest za drogi i nieosiągalny zupełnie dla naszej gospodarki, no bo musiałoby być to hektary magazynów, które i tak nie są w stanie pokryć na przykład kilkumiesięcznego zapotrzebowania na energię. A wyzwanie jest kiedy? Przede wszystkim w zimie, kiedy z jednej strony trzeba dostarczyć energię, ale też ciepło do budynków.
Tak. No, y, zobaczymy, co przyszłość przyniesie, no ale może za dziesięć dwadzieścia lat będziemy potrafili magazynować tę energię tak na pstryk i już e, w wielkiej skali.
Ja wierzę, że wydarzy się wiele, jeśli chodzi o innowacje, no bo jesteśmy w etapie przełomowym. Samo patrzenie na to, że jeszcze sto lat temu ludzie używali liczydła, teraz liczą to wszystko komputery i telefon, nie wiem, naszych rodziców był, był, był jeszcze na, na korbkę, a teraz wszystko przenosimy do smartfonów, więc naprawdę w ciągu kilku dekad zmienić się może wszystko, ale musimy też patrzeć na to, że jesteśmy jednak geopolitycznie ułożeni w takim, a nie innym zakątku Europy.
Jest komputerem, a nasz tak.
Mamy zimy, mamy cztery pory roku, no i mamy ograniczone możliwości, jeśli chodzi o stałą energię ze słońca i wiatru. Nie jesteśmy jeszcze Hiszpanią czy, czy Portugalią, gdzie tego słońca jest w nadmiarze.
No dobrze, a y, zostając na chwilę przy miksie energetycznym, bo mówimy o zmianach, o tym, że wiele rzeczy trzeba modyfikować czy aktualizować. Czy ten miks energetyczny, który my docelowo mamy mieć, czy podejście do tego też się zmienia? My modyfikujemy w jakiś sposób y, nasze myślenie o tym docelowym miksie energetycznym, czy nie? Czy jak sobie gdzieś tam jakiś czas temu powiedzieliśmy, że tyle ma być z O Z E, węgiel wygasimy do jakiegoś tam momentu, będzie atom, no to już jest poukładane na zawsze i koniec, kropka.
Wydaje mi się, że nie <clears throat> i że poukładane na zawsze nie może być, bo sama agresja Rosji na Ukrainę trochę wywróciła zasady tej gry i, i naszą strategię, bo przecież gaz miał być tym paliwem przejściowym.
Teraz od tego się odchodzi. E, bardzo mocno rośnie nam atom i S M R-y, które jak zaczynaliśmy togetaira w dwa tysiące dwudziestym roku, to wtedy o atomie nie chciał mówić nikt, a to jest perspektywa tylko czterech lat, więc bardzo dużo zmieniło się w myśleniu polityków, ekspertów energetycznych, no ale też świadomości Polaków do tego, że może jednak odeszlibyśmy od węgla, no bo też widzą, co się dzieje, czyli widzą, że po prostu ceny energii, gazu i pozostałych surowców rosną i nie zmieni się to, nie będziemy mieli ani tańszego paliwa, ani tańszych surowców, więc ten miks energetyczny też musimy oprzeć na czymś innym niż same paliwa kopalne.
Mhm. Czyli y, te elektrownie jądrowe, może te małe, one za jakiś czas mają szansę stać się bardzo powszechne. No bardzo przesadzam oczywiście, ale y, nie mamy dzisiaj nic.
Nie mamy dzisiaj nic i ja zazwyczaj jestem optymistką, jeśli chodzi o e, działania proekologiczne, bo widzę, jak dużo w Polsce się zmieniło przez ostatnie kilka lat i widzę dużą chęć do tego, żeby e, pracować i transformować nasz kraj, ale jeśli chodzi o energetykę, to przepraszam, naprawdę jesteśmy w ciemnej dziurze i trochę w sytuacji bez wyjścia, która na pewno będzie pogrążać naszą gospodarkę, bo z jednej strony mamy stare, nieefektywne bloki węglowe, których nie możemy wyłączyć, bo nie mamy alternatywy, więc będziemy musieli przez jeszcze x określonych lat je utrzymu-, utrzymywać, modernizować i płacić coraz więcej za węgiel, bo sam surowiec będzie droższy, ale też kary za emisję będą jakby coraz wyższe.
Mhm.
Więc firmy, elektrownie i pozostałe sektory gospodarki będą też odczuwać jakby koszty korzystania z tej czarnej, nie, nieneutralnej klimatycznie energii, a atom jest wyzwaniem na lata.
No tak, nie da się tego po prostu zbudować tak na już.
Zazwyczaj czekamy, szacuje się, że taka elektrownia powstaje między dziesięć a piętnaście lat. Już mamy opóźnienie, jeśli chodzi o naszą elektrownię jądrową i jak Państwo dobrze wiecie, długo już czekamy na tą elektrownię, bo pierwsze plany czy, czy, czy myślenia pojawiły się ponad trzydzieści lat temu i ten atom jeszcze u nas nie powstał. Jest temat S M R-ów, tylko to też nie jest temat, że pojawią się za trzy lata. One też pojawią się w ciągu dekady. Więc pytanie, co zadzieje się w ciągu tych dziesięciu kluczowych dla naszej gospodarki lat, w jaki sposób przestawimy się i gdzie znajdziemy e, tanią energię. O Z E będzie jakimś uzupełnieniem. Tylko po drugiej stronie, oprócz tej wielkiej energetyki, jest Kowalski, czyli z jednej strony e, mieszkaniec, który musi mieć prąd w domu, musi mieć ciepło, e, i po drugie jeszcze jakby e, osobne uzupełnienie, czyli biznes, który jakby Krótko mówiąc, utrzymuje P K B.
A jak... Mhm.
Więc to, czy nam wystarczy środków i czy z tego wzrastającego kraju nie spadniemy w dół, będzie bardzo mocno zależeć od decyzji polityków i mądrych inwestycji środków z K P O.
A mm, do jakiego poziomu y, udziału my możemy dojść, jeśli chodzi o O Z E? No bo wiadomym jest, że nigdy nie będziemy mieli stu procent z O Z E, prawda? Energii. Ale tak realnie patrząc, O Z E stanowić, ile może stanowić w tym naszym miksie energetycznym?
Według ekspertów różn- i różnych szacunków O Z E powinno uzupełnić między dziesięć a dwadzieścia procent. Tylko te dwadzieścia czy nawet trzydzieści w jakichś optymi- optymistycznych rokowaniach jest pewną wydmuszką, no bo średnio możemy korzystać z energii wodnej. Nie jesteśmy Norwegią, nie mamy jakby takich możliwości, takiego spiętrzenia, żeby wykorzystywać tą energię.
Mhm.
Zostaje nam wiatr, który jeżeli wykorzystamy na Bałtyku i rzeczywiście te farmy wiatrowe powstaną, no to trochę nam uzupełni. I fotowoltaika, tylko po drugiej stronie są jeszcze wymagania naszego systemu dystrybucji i przesyłu energii, bo on musi jeszcze móc odebrać tą energię, a na przyłącza się dość długo czeka.
O tym się chyba najmniej mówi, a jest, a poza tym same sieci dystrybucyjne u nas są, no, w średniej kondycji.
Więc z jednej strony potrzebujemy zmodernizować energetykę, z drugiej strony zmodernizować sieci dystrybucji i jeszcze wymyślić, to już wracamy do tego parokrotnie, jak magazynować tą energię, bo to jest właśnie problem z O Z E, że musimy ją w jakiś sposób zatrzymać.
To tak naprawdę my nie jesteśmy w zbyt kolorowej sytuacji, jak tak patrzę na nasze możliwości środowiskowe. No bo Norwegią nie jesteśmy, nie mamy możliwości spiętrzenia tych wód. Nie jesteśmy Portugalią, Hiszpanią, gdzie świeci słońce. No też za mocno nie wieje u nas, jedynie trochę na Bałtyku. Więc z czego my powinniśmy docelowo korzystać? Z atomów?
Z naszego potencjału gospodarczego, z pracowitości Polaków, z dobrego zaplecza technologicznego, bo Polacy potrafią bardzo mocno w innowacje. Przykładem jest choćby to, co się dzieje na naszym rynku internetowym, czy, czy kwestiach płatności elektronicznych, bo tutaj jesteśmy liderem i europejskim, i światowym, więc jeżeli chcemy, to potrafimy. Więc ja skupiłabym wszystkie siły na tym, żeby transformować się w kierunku energetyki jądrowej. Z jednej strony duże elektrownie, potrzebujemy ich dwóch i im szybciej wymyślimy plan, gdzie ma być kolejna elektrownia, wszystkie zgody środowiskowe, zaplecze eksperckie, ludzi, którzy będą jakby to budować, ale przede wszystkim też zabezpieczenie finansów, no bo nikt nam nie sfinansuje całości tych inwestycji, a po drugiej stronie S M R-y.
Mhm.
To jest jedyna możliwość przy naszej po prostu strukturze gospodarczej i naszym położeniu geograficznym inwestycja w atom.
A możemy dziś odpowiedzieć, ile tych S M R-ów może być, czy w zależności od potrzeb?
To zależy od technologii, bo są różne technologie, są technologie amerykańskie, brytyjskie i koreańskie i w zależności od mocy tych reaktorów powinniśmy mieć ich kilkanaście, może nie kilkadziesiąt, jak zapowiadały szumnie spółki e, państwowe, no bo też są to technologie, które dopiero powstają. Pierwszy S M R dopiero powstanie. Pytanie, czy powstanie w Polsce, czy powstanie w Wielkiej Brytanii.
No tak, ale to już na y, kolejną naszą rozmowę e, w takim razie. Agata Śmieja. Dziękuję pięknie. Prezes Fundacji Czyste Powietrze i twórca, pomysłodawczyni Szczytu Klimatycznego togetair. Dziękuję.
Dziękuję.
To był program Szczerze o Pieniądzach. Ernest Bodziuch. Do zobaczenia.